Witam serdecznie wszystkich żeglarzy, wędkarzy oraz wszystkich, którzy chcą albo mają obecnie łódki. Dzisiaj chciałem pokazać Wam podpory do przyczep, do transportu łodzi. W naszej ofercie znajdziecie oczywiście całe spektrum tych podpór, ale dzisiaj zajmiemy się dwoma specyficznymi. Są to podpory płaskie 225 mm na 10 cm, wysokość 30 cm lub 60 cm. W zależności, którą opcję sobie wybierzecie. Do tego oczywiście mamy nie w zestawie, trzeba to kupić osobno jako osobny produkt, taki zestaw montażowy, który pasuje do tych podpór. Oczywiście zapraszam na stronę szopeneria.pl, tam znajdziecie wszystkie elementy do przyczep, do łodzi i całe wyposażenie i osprzęt. Szopeneria.pl. Zapraszam.